Sześć firm zgłosiło się do przetargu na przebudowę drogi pieszo-rowerowej przy ulicy Fredry. Najbardziej korzystna oferta jest o 700 tysięcy niższa od kwoty, którą zakładał powiat. Teraz, jeżeli weryfikacja dokumentów przebiegnie pozytywnie, umowa na to zadanie zostanie podpisana jeszcze w tym miesiącu.
Na początku kwietnia, myślę, że w okolicach 10 kwietnia rozpoczną się pierwsze prace przygotowujące tą inwestycję, a więc rozpoczynamy od tamtej części ulicy Fredry, tak aby w sezonie letnim nie zakłócić tutaj tego ciągu pieszo-rowerowego oraz pracy tutaj tych ogródków gastronomicznych, tak abyśmy po prostu byli jak najmniej uciążliwi dla naszych mieszkańców, ale i również dla gości, którzy odwiedzają Kołobrzeg w sezonie letnim.
Tu warto przypomnieć, że ścieżka będzie wyglądała zupełnie inaczej niż do tej pory.
Rozdzielamy całkowicie tą całą taką naszą małą promenadę, można powiedzieć, czyli dojście tutaj od strony wschodniej z miasta do naszej pięknej plaży. Rozdzielamy ją na dwie części. Mamy tutaj oto przed sobą część, która dzisiaj jest podzielona na część rowerową i część pieszą. Ta część będzie tylko i wyłącznie częścią pieszą, a na terenie zielonym, tutaj, który również mamy przed sobą, będzie przeprowadzona ścieżka rowerowa, która w dosyć niekonwencjonalny sposób, tak zwanymi zygzakami, będzie omijała część drzew. Będzie to miało na celu przede wszystkim jak najmniejszą wycinkę drzew, ale z drugiej strony również spowolnienie ruchu rowerzystów, którzy tutaj często przesadzają z tymi prędkościami i działy się różne nieprzyjemne rzeczy.
Inwestycja obejmuje także przebudowę części jezdni.
Częściowo na odcinku tutaj od skrętu ulicy Czwartej Dywizji do przystanku tutaj będzie ta jezdnia przesunięta w kierunku tutaj Zielonych Tarasów, czyli dawnego hotelu Solnego, tak aby dać nam większy zakres tutaj działania, jeżeli chodzi tutaj o tę część najbardziej uczęszczaną.
Powstanie także mała infrastruktura oraz nowe oświetlenie. Inwestycja realizowana będzie w ramach uczestnictwa powiatu kołobrzeskiego w strategii zintegrowanych inwestycji terytorialnych dla koszalińsko-kołobrzesko-białogardzkiego obszaru funkcjonalnego na lata 2021-2030. Koniec prac przewidziano na listopad.